Trenerze, gratulacje. No, w pewien sposób meldujemy się w ćwierćfinale Wielkopolskiego Pucharu Polski. Myślę, że dzisiaj chłopacy pokazali naprawdę bardzo dużo zaangażowania na boisku i pewną formę.
To znaczy na pewno w tym okresie przygotowawczym ważne jest, żeby mecz wybiegać, żeby byli zaangażowani. To, co pan podkreślił, to jest klucz do wszystkich działań na boisku. I tak było. Podejście do tego meczu, myślę, że doświadczeni środowym, takim chyba trochę innym podejściem, gdzie później na boisku jest ciężko się przestawić, tu od razu wzięli sprawy w swoje ręce. No i to cieszy, że ich ta gra cieszy. Bez względu na to, z kim się gra, ja zawsze będę twierdził, że trzeba wykonać dobrze swoją robotę, trzeba być profesjonalistą, a jak do tego się strzela bramki, no to jesteśmy w kolejnej rundzie.
Jeśli chodzi o kwestię dzisiejszych zaskoczeń, na boisku nie pojawił się na pewno Sebastian Kaczyński ani Robert Tunkiewicz.
Nie pojawił się jeszcze Kaszuba i akurat ze względów technicznych, czyli regulaminowych, Kaszuba i Tunkiewicz pauzowali za kartki, bo w poprzedniej rundzie, czyli w poprzednim sezonie, to jest dopiero sezon, kończy się Puchar 2019, a w sezonie 18-19 Tunkiewicz w finale dostał czerwoną kartkę, Kaszuba też dostał czerwoną kartkę w ostatnim meczu i mieli absencję jednego meczu. Natomiast Kaczyński i Poliński, można powiedzieć ci, którzy są najbliżej, po prostu no, trzeba było wybrać, nie zmieścili się w osiemnastce. W następnym meczu będzie ktoś inny. No, mamy szeroką kadrę, po to mamy szeroką kadrę, żeby rywalizacja była pełna, żeby można było tym rotować i ja się cieszę, że tak jest. W tym tygodniu nie mamy sparingu, mamy przewidziane zajęcia treningowe, podwójne, wtorek, czwartek, z tego względu, że oprócz grania musimy się też dwutorowo przygotować do rywalizacji w drugiej lidze. No i na pewno ten tydzień popracujemy. Oczywiście będziemy chcieć się przygotować do tego meczu sobotniego, ale na początku tygodnia na pewno będzie normalna praca, rytm treningowy, tak jak w okresie przygotowawczym.